Polska górą!
Polska górą!
Witajcie na kanale betfan, z tej strony Mateusz, czyli footbreak. Pierwszy materiał z Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Znajdujemy się przed strefą kibica, gdzie spotkaliśmy kilku Polaków, którym Mariusz Pudzianowski zadał pytania dotyczące Euro dwa tysiące dwudziestego. Lecimy, Polska górą! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Państwo z Polski, rozumiem?
Tak jest, tak jest.
Z Polski.
E, kojarzycie Państwo Mariusza Pudzianowskiego?
Coś tam kojarzę.
A z czego najbardziej?
Najbardziej z, w sumie ze strongmanów pewnie, nie? Ale z M M A też.
Jeśli panowie wskażą cztery, cztery poprawne odpowiedzi, zgarniacie free bet w wysokości trzydziestu złotych na konto betfan. Gotowi?
Dobra, gotowi.
Gotowi.
Siemanko, Pudzian z tej strony. Jakiego wyniku spodziewacie się Polska-Słowacja? Ja oczywiście jestem patriotą i stawiam na naszych. A wy?
Jakiego wyniku spodziewacie się?
Moja opinia jest trzy jeden dla naszych.
Serce mówię, serce mówi dwa do zera, y, umysł jednak troszkę podpowiada, że będzie wynik remisowy jeden jeden, więc no...
Negatywnie.
Y, nie, y, jednak serce wygrywa i wygramy ten mecz dwa do zera.
Szybko zmieniasz zdanie, bardzo szybko.
No my też, oczywiście, no dwa zero dla nas.
ja też bym powiedział dwa zero, ale łatwo nie będzie, łatwo na pewno nie będzie, ale dwa zero.
dwa zero.
Zgłośnij pytanie.
Polska. Ja nie Ja nie wiem.
Polska wygra dwa zero.
Wynik meczu Polska-Słowacja.
Mariusz powiedział trzy zero.
dwa jeden dla Polski.
dwa zero do przodu.
trzy zero.
dwa zero. trzy zero.
Mam dla was fajne wyzwanie. Wchodzicie w to?
No wchodzimy, Oczywiście.
Pewnie.
No to wchodzimy.
No to start. Mam do was pierwsze pytanie. Dlaczego Krzysztof Piątek nie pojedzie na Euro?
Ponieważ dostał kontuzji i którego wykluczyła z Mistrzostw Europy.
Potwierdzasz, czy może, nie wiem, jakieś problemy z żoną?
Jeszcze raz mogę powtórzyć pytanie?
Dlaczego Krzysztof Piątek nie zagra na Euro?
Jest to oczywiście kontuzja.
A nie jakieś problemy z żoną?
Nie, jest to oczywiście...
Ja słyszałem, że tam się pokłócili trochę.
Nie, nie, to są bzdury. Oczywiście chodzi tylko i wyłącznie o kontuzję.
Złamał kostkę.
Krzysztof Piątek nie pojedzie na Euro, bo za dużo wypił.
Złamał kostkę.
Jest kontuzjowany. Nie da rady.
Najlepsza odpowiedź.
No niestety kontuzja wykluczyła go tuż, tuż przed Euro. Nabawił się w przedostatniej kolejce w Hercie. Kontuzja, nie pamiętam, kolana? Nie, nie, zło, złamana, złamana noga chyba. Czy tam skręcona.
A wystarczy kontuzja chyba.
Wystarczy kontuzja, oczywiście.
No Wydaje.
Oczywiście, że wystarczy kontuzja. Bardzo dobra odpowiedź.
Tutaj, chciałem być tutaj...
Ba bardzo, do... bardzo dobra odpowiedź. Lecimy z drugim pytaniem.
okay.
Na jakiej pozycji Mateusz Piotrowicz gra w reprezentacji?
Mateusz Piotrowicz po pierwsze nie gra w reprezentacji.
Czemu nie?
To nie jest piłkarz reprezentacji Polski.
No jak to nie?
<laughs> No nie.
A, a znasz skład powołanych na Euro dwa tysiące dwadzieścia?
Znam, znam na pamięć.
No i ten gościu z numerem siedemdziesiąt siedem.
Po pierwsze nie ma numeru siedemdziesiąt siedem, ponieważ na Mistrzostwa Europy jedzie bodajże dwudziestu sześciu zawodników.
Okej, a ty co o tym sądzisz?
O Mateuszu Piotrowiczu, tak?
No.
Jest to fantastyczny zawodnik, no naprawdę w ofensywie przemawiają za niego te, te walory ofensywne, które pokazuje w każdym meczu, ale niestety nie jest to zawodnik na reprezentację i w tej reprezentacji po prostu go nie ma.
Piotrowicz? Piłki, piłki bodaj.
Eee,
To chyba nie w piłkę nożną.
Skarpetki wymienia w szatni.
Nie znam człowieka. Bo w piłkę nożną go nie powołali?
Bardzo dobry pomocnik.
Nie znam człowieka.
Na pomocy.
To ja myślę, że w środku pomocy.
A. Pomocnik.
Pomocnik? Mateusz, Mateusz Piotrowicz, reprezentacja Polski.
Pomocnik, tak. Pomaga. Nie znam.
Nie znam. Mateusz Piotrowicz?
Dokładnie.
A to chyba nie, nie w piłkę nożną.
Czemu nie?
Nie, nie kojarzę Mateusza Piotrowicza.
Bardzo dobry zawodnik.
Na pewno z kadry tutaj.
Skrzydło, środek pola.
Mateusz Piotrowicz. No nie, nie, nie kojarzę.
Jezus, No to dobra, skrzydło. Stawiamy na skrzydło.
Numer osiemnaście zazwyczaj na koszulce. No, na, na jakiej pozycji gra w reprezentacji Polski Mateusz Piotrowicz?
Nie kojarzę.
Nie kojarzę.
Nie kojarzę.
Ostatecznie pomocnik. Bardzo dobry na pomocy.
Bardzo, bardzo dobry zawodnik Widzewa Łódź.
Bardzo dobra odpowiedź, bo Mateusz Piotrowicz to jestem ja. Dziękuję, doceniam, bo ja jestem Mateusz Piotrowicz. Lecimy dalej.
No, no to mówiłem!
Pytanko trzecie. Który z Polaków w reprezentacji strzelił w dwa tysiące szesnastym roku na Euro pierwszą bramkę?
Arkadiusz Milik oczywiście z Irlandią Północną.
Arkadiuszu!
Eee, Kuba Błaszczykowski.
Nie, Błaszczykowski długo.
No nie, w...
Milik.
Milik.
Dla kogo? Dla kogo? Nie, no ty.
Pierwsza bramka dla kadry na Euro.
Dobra, Milik. Milik.
Poczekaj.
Milik.
Milik. Dla, ale jaką drużyną gra?
Milik pierwsza strzelił. Ja strzeliłem
Ogólnie na Mistrzostwach Europy dwa tysiące szesnastym. Pierwsza bramka dla kadry.
Milik.
Na pierwszym meczu, na drugim, na trzecim byliśmy.
Lewandowski.
Na trzecim, ostatnim już byliśmy.
Ej, to już
E, dobra, niech będzie Milik.
Milik.
Był to Arek Milik, na szczęście. Mimo że śmieją się z niego jeszcze rze- rzesze po tym Euro, to jednak trzeba pamiętać, że gola strzelił, asystę nam dał, więc y, uważam, że całkiem niezłe Euro. I z Irlandią Północną brameczka. Na
Na pewno Arek Milik, czy może Robert Lewandowski?
Nie no, Arek Milik, ja mówię, że w stu procentach.
A może Kamil Grosicki?
Nie, Arek Milik.
Krychowiak?
Arek Milik.
Glik?
Krychowiak dopiero w Moskwie. Arek Milik.
Bardzo dobrze, trzy na trzy, decydujące pytanie. Zobaczymy, czy freebet w wysokości trzydziestu złotych trafi na Państwa konta. Lecimy.
Robert Lewandowski ogłosił, że po Euro dwa tysiące dwudziestym kończy karierę. Czy w takim bądź razie zagra w reprezentacji Niemiec?
Robert Lewandowski nie może zagrać w reprezentacji Niemiec, ponieważ jest obywatelem Polski, więc zagra i na Mistrzostwach Świata w Katarze. Moim zdaniem jest to jego ostatni turniej.
A jak znudzi mu się gra dla Polski, to nie zagra dla Niemiec?
Gdyby Robert Lewandowski miał siedemnaście lat i może grał w jakichś tam rozgrywkach młodzieżowych i nigdy by nie zadebiutował w seniorskiej reprezentacji, to byłaby taka szansa. Natomiast no, facet ma już ponad trzydzieści lat, wiele występów dla reprezentacji Polski z orzełkiem na piersi, więc to jest po prostu absurd.
Myślę, że mam nadzieję, że nie. Myślę, że jest to niemożliwe, a...
A czemu? Są spekulacje, że Robert Lewandowski, a bardziej Rupert.
No tak, Rupert, Rupert Lewandowicz, wiadomo, ale jednak lewy, lewy pokazuje, że, że gra dla nas i...
Czyli nie zagra dla Niemiec?
Nie zagra, na Niemiec i na pewno nie skończy jeszcze kariery.
nie zagra nie. Dokładnie.
Zagra, zagra.
Dla Niemiec?
To jest lipa.
Nie,
A, że dla reprezentacji Lipa.
Nie no lipa, no Mariusz
Siurek by zagrał, ale nie Lewandowski.
Ale pomocnik Piotrowicz myślę, że dodatkowy punkt może dostać.
To jest.
Dziękuję, moi drodzy, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że bawiliście się fajnie i będziecie dopingować naszych. No i na trzy, cztery krzyczymy:
Polska górą! Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Mamy nadzieję, że taka forma luźnej sondy ulicznej, quizu jak zwał, tak zwał, przypadła Wam do gustu. Oczywiście zachęcamy do subskrybowania kanału BetFan, żebyście nie przegapili kolejnych nowości o Mistrzostwach Europy, a w szczególności filmów z Petersburga, gdzie razem z Tomkiem się znajdujemy. Trzymajcie się i Polska górą!